Dariusz Domajewski, Wydział Edukacji. Proszę Państwa, chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim, którzy współpracują na rzecz uchodźców z Ukrainy, szczególnie I B Polska, wspaniałej organizacji, która już od pierwszych dniach wspomagała dzieci ukraińskie, a w czasie, kiedy UNICEF przysłał nam pomoc w postaci środków finansowych, za których możli, mogliśmy zapłacić za zajęcia dodatkowe dla dzieci, zakupić potrzebne pomoce, I B Polska była jedną z pierwszych organizacji, która chętnie, sprawnie zorganizowała tą pomoc. I B Polska nie przestaje pomagać i dzisiaj. Rok po rozpoczęciu wojny nadal są aktywni, a dzisiaj jesteśmy w magazynie, z którego dystrybuowane są zestawy, drobne rzeczy, które są przeznaczone dla dzieci, zarówno polskich, jak i ukraińskich, aby mogły się integrować, być ze sobą w bliskim kontakcie, żeby mogły zapomnieć o tym, co ich spotkało już rok temu. Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo dziękuję serdecznie I B Polska i życzę im wielu wspaniałych sukcesów.